Po ile jest wolność? Czy opłaca się pójść do więzienia i dostać później odszkodowanie? Oto jest pytanie. Na temat pomyłek sądowych my, adwokaci, trochę wiemy. Niestety okazuje się, że większość z nich nie ma takiego happy endu, jeśli happy endem była historia Tomasza Komendy, jak w jego przypadku. Nie wszystkie sądy w jednakowy sposób podchodzą zresztą do takich historii i w jednakowy sposób traktują własne pomyłki. Kilkanaście lat temu występowałem w charakterze obrońcy z urzędu jednego takiego chłopaka, który był oskarżony o ponad dwieście włamań do piwnic w jednej z dzielnic wrocławskich. Wstąpiłem do sprawy mniej więcej w połowie jej zaawansowania, bo jeden z obrońców, czy obrońca uprzednio wyznaczony, z jakichś przyczyn zrezygnował. W trakcie pierwszej rozmowy z tym chłopakiem, on wtedy przebywał w areszcie śledczym, powiedział mi, że on nie popełnił mniej więcej połowy z tych włamań, ale do wszystkich się przyznał. W postępowaniu przygotowawczym oczywiście, na samym jego początkowym etapie, kiedy był przesłuchiwany przez policję przy użyciu perswazji. Przekazane mi przez niego informacje oraz bliższa analiza akt tego postępowania doprowadziły do tego, że ustaliłem, że w trakcie, kiedy popełniono mniej więcej sto z tych włamań, on już siedział w więzieniu, a więc w sposób oczywisty nie mógł popełnić tych czynów, które mu zarzucono wówczas. Na skutek tych ustaleń złożyłem odpowiednie wnioski dowodowe, aby sąd zwrócił się do dyrektora aresztu śledczego przy ulicy Świebodzkiej we Wrocławiu i uzyskał urzędowe poświadczenie tego okresu, w którym on tam przebywał. Na tej podstawie, po przeprowadzeniu tego dowodu, byłem właściwie pewien uniewinnienia przynajmniej w tej części. Jakież było moje zdziwienie, gdy na ostatniej rozprawie sąd wydał wyrok skazujący tego człowieka za wszystkie czyny, w tym także te, które były popełnione, kiedy on niewątpliwie nie mógł tego zrobić, bo siedział w więzieniu. Jeśli w tak oczywistej sprawie, w tak oczywistych okolicznościach może dojść do takiego wyroku, to możecie sobie tylko wyobrazić, co dzieje się w sprawach niekoniecznie tak jednoznacznych i bardziej skomplikowanych. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że wszyscy osadzeni w zakładach karnych albo w aresztach śledczych są niewinni, ale naprawdę pomyłki się zdarzają. Przypadków, w których takie pomyłki wychodzą na jaw i sprawa się kończy happy endem albo umiarkowanym happy endem, tak jak w przypadku pana Tomasza Komendy, jest niestety dużo mniej aniżeli samych takich pomyłek. I co się wtedy dzieje? Oczywiście każdy z ludzi, którzy zostają po jakimś czasie oczyszczeni z zarzutów, a przebywali w w więzieniu albo w areszcie śledczym, każdy z nich przede wszystkim cieszy się z tego, że już tą wolność odzyskał i z tego, że został oczyszczony z zarzutów. Ale oczywiście wszyscy chcą za to dostać odszkodowanie. Po pierwsze, droga do takiego odszkodowania wcale nie jest taka oczywista i nie jest taka prosta, jakby tego chciało zwykłe poczucie sprawiedliwości i przyzwoitości. Trzeba powiedzieć, że bez zawodowca, zawodowego prawnika nie ma raczej szans na to, żeby uzyskać porządne odszkodowanie. Przesłanek jego liczenia, okoliczności, od których zależy jego wysokość, jest naprawdę bardzo dużo. W inny sposób sąd będzie podchodził do prezesa wielkiej firmy o ogromnych obrotach i jednocześnie właściciela tej firmy, który został tymczasowo aresztowany, wypuszczony po trzech latach. Następnie jego postępowanie umorzone, a on stracił po drodze całą firmę i cały swój majątek. A w inny sposób będzie podchodził do, przepraszam za wyrażenie, osoby, która jest bezdomna, utrzymuje się z, ze zbierania złomu i jego miesięczny dochód wynosi sto złotych. I to zarówno różnica będzie na poziomie odszkodowania, czyli wyrównania szkody, którą taki człowiek poniósł, przebywając w zakładzie karnym i być, będąc pozbawionym wolności, i zupełnie inny wymiar będzie zadośćuczynienia, czyli wyrównania krzywdy wynikającej z osadzenia w zakładzie karnym. Odszkodowanie pana Komendy było, zdaje się, rekordowe. Dostał w sumie około trzynastu milionów, z czego, jak dobrze pamiętam, około osiemset tysięcy odszkodowania, a cała reszta to była, to było zadośćuczynienie za doznaną krzywdę. Moim prywatnym zdaniem, w jego przypadku, a także w przypadku wielu, wielu innych osób, nie ma takich pieniędzy, które krzywdę wynikającą z przebywania w takich warunkach wyrównają. Ale bardzo ciekawe jest podejście sądów do tego zagadnienia. W ostatnim wyroku, który analizowałem, sąd przyznał człowiekowi, właśnie takiemu mało majętnemu i co do zasady nieporadnemu życiowo, mało zarabiającemu, mniej więcej dwieście siedemdziesiąt złotych za każdy dzień z prawie trzech lat pozbawienia wolności. Co powoduje, że trzeba by postawić pytanie, czy wolność jest tyle samo warta dla każdego człowieka? Przynajmniej w praktyce orzeczniczej polskich sądów nie.